Dobry wieczór, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu trzydziestej kolejki P K O B P Ekstraklasy pomiędzy G K S-em Katowice i Legią Warszawa. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gości trzy jeden. Z nami jest trener Gonçalo Feio i na jego prośbę od razu poproszę o pytania z sali.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa oczywiście. Ja chcę zapytać z jednej strony o ocenę tego spotkania, to jasne, natomiast z drugiej strony, czy będzie pan niepokoić wobec wyniku, wobec tego, że ostatecznie wygrywacie ten moment, w którym ten mecz chyba trochę wymykał wam się spod kontroli w drugiej połowie?
Dobry wieczór. Eee, trzeba zrozumieć przede wszystkim, czemu się wymykał i czy rzeczywiście się wymykał. Ponieważ myślę, że tutaj pan się ze mną zgodzi, że przy dwa zero to my mieliśmy kolejne sytuacje i spokojnie moglibyśmy ten mecz zamykać dużo wcześniej. Zgodzi się pan ze mną? Eee, więc potem wiadomo, na wyjeździe straconą bramkę kontaktową, stadion, który bardzo mocno pomógł, drużyny G K S, które <laughs> jest dobrą drużyną. Na razie dwa mecze tutaj i dwa zwycięstwa było. Tak jest, więc i to wszystko, to wszystko razem napędzało, napędzało drużynę G K S-u. E, I było tych, ten moment, że przy tej bramce kontaktowej, że, że wydawało się, że, że trochę nerwowo się zrobiło. Natomiast dalej potem to my mieliśmy większe sytuacje, żeby cały czas podwyższyć wynik, więc e, tak jak mówię, mecz ma różne momenty i myślę, że przez sześćdziesiąt minut to powinniśmy spokojnie byli zamykać ten mecz. Tego nie robiliśmy. Jak się gra z tak dobrym przeciwnikiem u siebie, tak jak jest G K S, tak dobrze poprowadzony, z piłkarzami, które wierzą w proces, które wierzą w siebie, które wierzą w drużynie, jak im dać strzelić kontaktową, to, to może się zrobić nerwowo. Natomiast, tak jak mówię, potem myślę, że i tak my powinniśmy, byliśmy bliżej cały czas tego trzy jeden, um, więc możemy trochę żałować ten, nie tylko brak skuteczności, ale też może lepsze decyzje powinniśmy podejmować w sytuacji, kiedy mieliśmy przewagę w ostatniej tercji.
Zapytam też o zdobywcę pierwszej bramki w tym meczu dla Legii, czyli Claude'a Gonçalvesa, jego pierwszy gol w tym sezonie, dokumentujący też chyba rosnącą formę w ostatnich...
A, w Ekstraklasie.
W Ekstraklasie, w Ekstraklasie, tak, tak, bo był w europejskich pucharach oczywiście.
Okej.
Gol dokumentujący chyba jego rosnącą formę. Ja, ja taką tezę stawiam, nie wiem, nie wiem, czy pan się ze mną zgodzi, ale wydaje mi się, że to jest taka logiczna konsekwencja tych ostatnich tygodni.
Myślę, że tak. Przede wszystkim jak się gra, bo dzisiaj graliśmy pięćdziesiąty mecz oficjalny w tym sezonie, to zawsze musi być jeden, dwóch, trzech e, piłkarzy, którzy mają tych minut w ciągu sezonu troszeczkę mniej i na tą końcówkę biorą odpowiedzialność i z taką swoją świeżość, energią robią różnicę. Um, Claude jest ewidentnie, że ostatnimi czasami jest, jest jeden z tych piłkarzy, który nas napędza. Dzisiaj dokumentował to bramką. E, bardzo się cieszę, e, bardzo się cieszę, bo Claude i się cieszę też, że zmieniają się czasy, bo wydaje mi się, że kiedyś to było tak, że po prostu do ludzi przyklejono łatek i było ciężko już tego zmienić. A myślę, że Claude trochę się oberwał na początku. Claude przyszedł grać jako trochę pozycyjną, asekuracyjną szóstkę, rolę, którą miał w Ludogorcu, kiedy musiał często asekurować Piotrkow-, Piotrkowskiego. I na początku sezonu może to nie wyglądało tak, jak sam Claude by chciał. Potem domagał się z problemami fizycznymi. Jak widzicie, Claude i jego styl gry wymaga taki naprawdę topowe przygotowanie, żeby on mógł być najlepszą wersją siebie samego. Przesunięcie Claude'a wyżej i dawanie mu nie tylko większa swoboda, jeżeli chodzi o obszar, który musi pokryć, o ruchu w przestrzeni, o obecności w polu karnym przeciwnika, bo to jest piłkarz, który ma naprawdę fajną finalizację, przekonujecie się o tym, on potrafi strzelić bramki. Um, to i przede wszystkim jego pracę najpierw do powrotu do pełnej formy, potem czy grał, czy nie grał, jego konsekwencje, jego czekanie na swoją, na swój moment gry, żeby używać, nie używać słowa szansę, to on na to wszystko wypracował, to zasłużył. I te, teraz jest w takim momencie, że myślę, że każdy z nas, niezależnie czy, czy jest dziennikarzem, czy rzecznikiem prasowym, czy trenerem, czy piłkarzem, e, to po prostu jak jesteśmy szczęśliwi, jak jesteśmy, jak rzeczy nam wychodzą, jesteśmy bardziej pewni siebie i to się nakręca. No i myślę, że taki moment mamy teraz u Claude'a e, i tak jak mówię, jest to piłkarz i człowiek, który na to bardzo zasłużył, więc bardzo się z tego cieszymy.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dobry wieczór, panie trenerze. Hugo Brown, trzysta sześćdziesiąt pięć Dni o piłce. Na początek chciałbym pogratulować zwycięstwa z G K S-em Katowice. Chciałbym też zapytać o Jana Ziółkowskiego. Kiedy on opuszczał boisko, wdał się z nim pan w pewną dyskusję. Miałem wrażenie, że za coś go pan upominał, chociaż przed momentem powiedział mi, że w samych superlatywach się wypowiadał pan na temat jego występu. Jaka była prawda?
Zapytałem go o pewne zachowanie, które mamy wypracowane i które wymagam od niego. On mi odpowiadał, co powinienem robić i dlaczego tego nie zrobił, więc był świadomy. Akurat mówiliśmy o sytuacji bramkową i to wszystko. I pogratulowałem, pogratulowałem mu występ. Jest to piłkarz, który rozwój jest niewątpliwy. Ja się bardzo cieszę, że kiedyś Janek był dobrym, motorycznym, niezłym obrońcą w pojedynkach, a teraz jest obrońca, który i czyta momentów gry i coraz lepiej się porusza w obronie, e, zarówno pola karnego, jak i poza pola karnego. Przede wszystkim jest to obrońca, który rozwijał się bardzo mocno, jeżeli chodzi o wyprowadzenie piłki. I to jest kluczowe, bo w dzisiejszej piłce nożnej taka kompleksowość gry jest bardzo istotna. Więc to, to mnie bardzo cieszy. Jestem, mogę, myślę, że mogę tak powiedzieć, fanem mentalności Janka jako młody człowiek, który chce się uczyć, chce się rozwijać i przede wszystkim nie pęka, niezależnie z kim byśmy nie grali. I taka moja rola, że zaufać mu, kiedy trzeba mu dać grać. Był moment, że taka była moja rola, pomimo tego, że wy tego nigdy nie zrozumiecie, że powiedzieć, chodź tu, musisz teraz, nie zagrasz, to, to i to mamy do poprawy, poprawisz to, będziesz grał. I taka jest moja rola też, żeby on zrozumiał w różnych akcjach, co robił dobrze, co robił źle. Moja sztabu oczywiście. I to był taki moment, że e, zapytałem, zapytałem go o tej sytuacji, on opowiadał, czemu tak tam nie był i dlaczego z boiska jak to widział. I, i kończyliśmy, bo mecz trwał dalej. A propos Janka, dzisiaj dostałem żółtą kartkę przez niego, bo pierwszy raz dostałem żółtą kartkę za to, że zawołałem swojego piłkarza. Nie? Zawołałem go za to, że w przerwie poprosiłem go, żeby wyprowadzał piłkę w pewien sposób. W jednej sytuacji tego nie... Widział to inaczej. E, tam tracił piłkę, kiedy miał według mnie dużo lepszą decyzję do podjęcia. Chciałem go zawołać, żeby mu o coś przypominać i dostałem kartkę. Pierwszy raz w życiu za to, że zawołałem swojego piłkarza, więc e, śmiałem się z niego pomyśleć, że przez siebie dostałem tą kartkę, za to, że musiałem się zawołać do czegoś, co ci powiedziałem w przerwie.
Jeszcze chciałbym o strzelca tej trzeciej bramki z samej końcówki zapytać. Mark Gual dzisiaj wrócił po kontuzji. Czy to będzie piłkarz, który jest przewidziany jako taka kluczowa postać w kontekście tego następnego spotkania, więc finału Pucharu Polski?
Jest zdrowy, jest z powrotem. No, ja jako trener się cieszę e, z każdego piłkarza, który jest dostępny, bo to nas wzmacnia. Mark był ważnym elementem w trakcie sezonu, dzisiaj wrócił, strzelił bramkę, co dla napastnika zawsze jest ważne. A co do, do planów na Pogoń, to, to zobaczymy. Mamy teraz niecały tydzień, żeby się do tego meczu przygotować. Szybko zamykamy to, co dzisiaj się wydarzyło właśnie, żeby się skupić na, na Pogoń. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tygodniu. Natomiast jest gotowy, jest zdrowy, zresztą tak jak Paweł Wszołek, e, więc to są dobre wiadomości.
To jeszcze na koniec chciałbym zapytać o takie ogólne ujęcie tego sezonu Ekstraklasy. Czy gdzieś tam myśli Pan o finiszu w czołowej trójce na podium tabeli?
Zawsze myślimy o zwycięstwie w kolejnym meczu. E, teraz robimy takie pauzy od Ekstraklasy, skupimy się na Puchar Polski. Po Puchar Polski mamy takie fajne, prestiżowe mecze, e, więc będzie o co walczyć do samego końca. E, I na Ja wiem, że to jest modne robić podsumowanie w trakcie sezonu, ale to nigdy nie przyniesie coś dobrego, bo piłka jest taka, że czasami w, pre-, w perspektywie miesiąc bardzo dużo się zmieni. A propos sezonu i pomimo tego, że nie jest on dokończony ani dla nas, ani dla Gieksy, ja z tego miejsca, bo nie wiem, czy potem będę miał okazję, chciałbym po pierwsze podziękować trenerowi Górakowi za słowy, które miał wobec naszą drużynę przed dzisiejszą rywalizacją. Po drugie powiedzieć, że wielkie gratulacje i dla sztabu, dla trenera, dla piłkarzy za co jak G K S się zadomowił, myślę, że możemy tak powiedzieć, w Ekstraklasie, za to, jaki styl prezentuje, za, jak, za, za, za konsekwencje, które pokazuje, za jakość w wielu momentów gry, które również pokazują. Akurat jako trener miałem okazję rywalizować i, i śledzić tą pracę, ten rozwój tej drużyny już od czasów pierwszej ligi, więc naprawdę z miejsca chciałem tutaj bardzo, bardzo pogratulować za to, co tu się dzieje, za to, za to do, coś dobrego, co ta drużyna robi i te, z tym sztabem, ok?
Jest okej? Okej. To jeszcze tylko wspomnę, że bo nie powiedziałem o tym wcześniej, spotkanie przy Bukowie obserwowało czternaście tysięcy sześćset jedenastu widzów. Z nami jest trener Rafał Górak i poproszę go o komentarz do meczu.
Dobry wieczór. Gratulacje dla, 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 dla przeciwnika. Zwyciężyli zasłużenie, także tutaj jakby, jakby kwestia, kwestia zamknięta. My musimy jak najwięcej wyciągać właśnie z takich meczy, z takich, z takich momentów.
Mam nadzieję, że ludzie, którzy, którzy już poszli do domu, to, to dobrze się przynajmniej bawili i, i, i widzieli, i widzieli Gieksę, która, która nie rezygnowała, która dążyła do tego, aby ten wynik niekorzystny z pierwszej połowy odwrócić. My musimy z tego wyciągnąć wnioski, aby, aby zdać sobie sprawę, że, że przy jakości piłkarzy Legii to, to, to nasze dość proste błędy niestety mogą nas kosztować bardzo, bardzo dużo. Natomiast yy, byłbym chyba obłudny, gdybym, gdybym nie mógł gratulować swojej drużynie i, i, i naprawdę chylę przed nimi czoła, bo podnieśli ten mecz w zasadzie z bardzo niekorzystnego wyniku, dążyli do tego, aby tą drugą bramkę zdobyć i, i momentami byliśmy blisko. Dawid nas też trochę potrzymał w tym dobrym meczu, że, że te dwa jeden cały czas, cały czas się ważyło i, i, i szukaliśmy tej bramki, aby, aby, aby najpierw, najpierw remisować. Niestety przyszła końcówka, końcówka już, już ten mecz był taki box to box. Natomiast cóż, no, dla, dla samego widowiska i, i, i dla tego, jak żeśmy się zaprezentowali, w jaki sposób rywalizujemy w tej Ekstraklasie, to, to trzeba, trzeba szukać pozytywnych rzeczy i, i, i dla samego, dla samego ducha gry i piłki nożnej to na pewno to było spotkanie bardzo, ale to bardzo yy, dobre. Tyle, bo, bo, bo chciałoby się z takich meczy wyciągać więcej, natomiast tak jak powiedziałem, zwycięstwo Legii zasłużone. Dziękuję.
Poproszę o pytania.
Jakub Seweryn, sport kropka p l. Trenerze, ja chciałbym zapytać o pierwszą połowę, bo tam bardzo nerwowo było u pana na ławce, bo trener się bardzo denerwował z poszczególnych błędów, yy, chyba też strat piłki prostych, jeśli chodzi o zespół, pana zespół. Chciałbym zapytać, co tak najbardziej pana denerwowało w tym momencie, bo, yy, no bo ta pierwsza połowa też wam się po prostu nie udała.
Ale ona nie była zła i, i, i było bardzo dużo dobrych momentów. Mnie natomiast jeżeli, jeżeli coś zirytowało, to, to być może strata na własnej połowie, bo, bo w fazie przejścia Legia to jest bardzo dobry zespół, bardzo jakościowy zespół i tutaj należy, należy się spodziewać, że, że możemy, że możemy mocno, mocno oberwać. Przygotowywaliśmy się na to, ale jednak błędów żeśmy się nie ustrzegli. No cóż, cały czas będziemy pracować, aby, aby po prostu ten poziom swojej gry również na własnej połowie podwyższać.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Ja zatrzymam się też przy tej pierwszej połowie. Dużo tych błędów indywidualnych też, tak, tak jak pan wspomniał. Jaka jest pierwsza diagnoza tak na gorąco? Z czego to się brało? Bo raczej nie kojarzyliśmy Gieksy z poprzednich meczów. Nie, nie chcę powiedzieć z bojaźni, ale właśnie z takich niewymuszonych, niepotrzebnych błędów. A dzisiaj było ich sporo od początku.
Niewątpliwie intensywność piłkarzy Legii stoi na, na, na najwyższym poziomie w lidze. Te, te pomiary są jasne chyba dla wszystkich sztabów w Polsce, także wiemy, że, że w momencie, kiedy, kiedy my się troszkę Frywolnie zachowamy, mając piłkę przy nodze, czy, czy będziemy podawać w jakiś sposób, może niedokładnie, to przeciwnik w tej fazie przejścia jest szalenie skuteczny i tutaj, i tutaj, i tutaj to jakby, jakby, jakby zaważyło, bo, bo pierwszą bramkę naprawdę, naprawdę żeśmy dość mocno zapracowali, żeby ją stracić, zresztą drugą też i, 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 i tutaj trzeba, trzeba, trzeba sobie jakby to wytknąć, jakby mocno to przebranżować w samej analizie tego, tego spotkania i, i mam nadzieję, że zawodnicy z takich meczy właśnie przy takim przeciwniku będą te błędy jakby, jakby wyciągać, będą próbowali następnym razem w taki sposób się nie zachować.
No właśnie, wspomniał Pan też, że w drugiej połowie walczyliście o doprowadzenie do wyrównania, że szukaliście tego drugiego gola. Chciałbym ten wątek pociągnąć, bo pytałem przed chwilą trenera Feio. On mówi, że w zasadzie Gieksa nie była blisko tego, żeby doprowadzić do wyrównania, że w zasadzie ten mecz Legii mimo wszystko cały czas był pod kontrolą. Pan czuje, że można było w tym meczu faktycznie doprowadzić do wyrównania, czy jednak był jakiś dystans do Legii?
No wydaje mi się, że gdybym był trenerem Legii, to nie mówiłbym, że Legia kontrolowała ten mecz w drugiej połowie. Na pewno.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Grzegorz Wiszczok, Radio West. Mam pytanie właśnie do pana trenera. Jak pan to ocenia formę taką kondycyjną właśnie pana zawodników? Czy troszeczkę tych sił nie zabrakło właśnie przy końcówce, żeby wyrównać?
Wydaje mi się, że druga połowa była o wiele bardziej intensywna jak pierwsza połowa. Moja drużyna kondycyjnie mecz wytrzymała bardzo dobrze i jestem pod ogromnym wrażeniem tego, co się działo. No, doprowadzić do meczu, gdzie, gdzie możemy mówić o takiej fazie nawet box to box z Legią, no to, to świadczy, że, że, że moi zawodnicy byli równie wyczerpani jak piłkarze Legii, a to już świadczy o tym, że ta intensywność była bardzo, bardzo silna.
Czy jeszcze są jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję bardzo i zapraszam na kolejne mecze w Arenie Katowice.
Dziękuję, spokojnego wieczoru.